Dzień dobry, trzeci memoriał Bohdana Bartosiewicza. Obok mnie Kamila Borkowska.
Dzień dobry.
dziewiętnaście lat, a centymetrów ile wzrostu, bo różne źródła różnie podają.
Dwa metry i centymetr oficjalnie.
Czyli jest, czyli, czyli jest centymetr ponad dwa metry. Imponujący, imponujący wynik, a na parkiecie dzisiaj niespodzianka, jeśli chodzi o wynik, bo w pierwszym meczu twój zespół, aktualny mistrz Polski V B W Arka Gdynia, niespodziewanie uległ trzema punktami Polonii w pierwszym meczu turnieju.
Tak, to prawda.
Jakaś już na szybko pokusisz się jakąś diagnozę, czym was Polonia, nie wiem, zaskoczyło albo co takiego się wydarzyło, że, że ten mecz się nie ułożył po waszej myśli?
Wydaje mi się, że przede wszystkim nie grałyśmy swojej koszykówki. Od początku nie weszłyśmy w mecz tak, jak powinnyśmy, gdzie nie wiem, czy nasze myśli były gdzieś indziej niż powinny być na tym, co się dzieje teraz na parkiecie.
Mhm.
No i Polonia po prostu chciała walczyć, a my po prostu uległyśmy temu i nie pokazałyśmy się z dobrej strony.
Mhm. A wracając do, do ciebie a, i do zbliżającego się sezonu ligowego, a w, w tym cyklu rozgrywek będzie po raz pierwszy egzekwowany przepis tak zwany U dwadzieścia trzy, czyli dwudziestotrzyletnia zawodniczka będzie musiała formalnie przez cały czas trwania meczu przebywać na boisku. Ty już masz za sobą bodajże dziesięć meczów w Ekstraklasie, w G T K Gdynia, a teraz będziesz występować w Arce. Czy cieszysz się troszkę na wprowadzenie tego przepisu, że on jest dla ciebie jakąś troszkę szansą na spędzanie jeszcze więcej minut na parkiecie?
Tak, ja się bardzo cieszę z tego przepisu. On naprawdę wiele mi daje. Mogę się bardziej rozwinąć, bardziej pokazać i tym bardziej mogę właśnie grać z zespołem, jakim jest Arka Gdynia.
Mhm.
Mimo dzisiejszej przegranej, no, jesteśmy z dziewczynami bardzo zgrane. Na każdym treningu pokazujemy się z najlep- najlepszej strony. Ten mecz to może był po prostu wypadek przy pracy, no, ciężko mi cokolwiek na ten temat powiedzieć, ale dotycząc tego przepisu ja jestem bardzo zadowolona z e, takiej możliwości, że mogę grać w takim zespole i jeszcze spędzać jeszcze więcej na parkiecie niż mogłabym spędzać, gdyby tego, tego przepisu nie było.
Mhm. Jasne, to trzymam kciuki, żeby rzeczywiście tych minut było dla ciebie dużo i żeby się układały e, po twojej myśli. Ja zadam takie pytanie, pewnie już je słyszałaś dużo razy. Wie, wiesz, o co, o co teraz zapytam?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Nie, bo, a trochę nie.
Wsady? <laughs> A, okej, dobra, to jednak nie, to okej.
Mogłoby być o wsady, ale mogę zapytać o wsady.
Nie, no dobra, nie, no to zapytajmy najpierw.
Mogą być, mogę zapytać o wsady bardzo chętnie.
<laughs> Na treningach czasem, na, no, na meczu jeszcze nie miałam okazji, więc
Zdarzyły się jakieś? Ale jak myślisz, że jak będzie okazja, to spróbujesz?
na pewno.
Okej, ja chciałam zapytać o coś troszkę innego, ale co też się tak naturalnie chyba kojarzy ze względu na twój wzrost i ze względu na, na to, że grasz w Gdyni. Często gdzieś tam jesteś porównywana już powolutku, że być może będziesz gdzieś tam talentem na miarę no, niezapomnianej Małgosi Dydek. Czy, czy, czy takie porównania to jest dla ciebie motywacja, wyzwanie, czy, czy troszkę balast?
Nie, jest to dla mnie ogromna motywacja, bo Małgosia była naprawdę świetną zawodniczką i jej kariera była na naprawdę ogromnym poziomie, ona osiągnęła bardzo wiele. I na pewno jest to dla mnie motywacja, żeby stać się taką zawodniczką jak ona i żeby pokazywać się właśnie z tej najlepszej strony, czy nawet później trafić do W N B A, czy grać gdzieś w zespołach Euroligi, więc jest to motywacja. No a z drugiej strony wiem, że jeżeli ktoś mnie tak właśnie porównuje, no to oczekuje ode mnie tego, że też będę pokazywać z, z drugiej strony to, że potrafię. Więc jest to też trochę z drugiej strony takie, taki balans, takie...
Tak, tak, poprzeczka wisi wysoko, prawda?
Je, tak.
<laughs> Mimo że wzrost twój też, też wysoki.
<laughs>
A tak jeszcze a propos, a propos wzrostu, no bo e, dwa metry to jest też jakby już spore wyzwanie, tak mi się wydaje, w takiej dyscyplinie jak koszykówka, jeśli chociażby o e, koordynację ruchową. Czy też jakby poświęcasz więcej czasu na treningach właśnie mm, jakby przygotowaniu w tym elemencie? Możesz coś zdradzić więcej na ten temat?
Tak, ja bardzo często po treningach zostaję jeszcze na dłużej z trenerem Tomkiem Cielebągiem i razem z nim ćwiczę właśnie, czy to manewry podkoszowe, czy cokolwiek, co po prostu spowoduje, że stanę się tą lepszą zawodniczką.
Mhm.
Ja też na każdym treningu, czy to siłowym, czy po prostu koszykarskim, staram się pokazywać z jak najlepszej strony, staram, staram dawać z siebie sto procent. E, więc naprawdę dużo na tym pracuję. Wiem, że jeszcze dużo muszę poprawić, ale wiem też, że już wiele rzeczy poprawiłam i jest na pewno lepiej niż było na przykład trzy lata temu.
Mhm. Okej, to super. To super, że, że, że sama widzisz progres i widzisz sens tak jakby też w tym, w tym, co się dzieje, bo to na pewno też wiele trudu i wiele wyrzeczeń, tak, e, tak podejrzewam. Czego życzyć tobie na, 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 na pozostałe dwa mecze tego turnieju, też na nadchodzący sezon?
E, na pewno ciężko powiedzieć, czego sobie życzę, ale na pewno chcę, żebyśmy następny mecz już dzisiejszy z Polkowicami zagrały o wiele lepiej, żebyśmy od początku weszły mecz z zimną głową, nastawione tak, jak powinnyśmy być, żebyśmy grały od pierwszej minuty tak, jak powinnyśmy.
Mhm.
A na nadchodzący sezon to złota jak najlepiej. A jak co będzie, to zobaczymy.
Jasne, parkiet wszystko zweryfikuje.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję. Życzę, żeby gdzieś tam przynajmniej część z tych, z tych twoich życzeń się e, spełniła i powodzenia w turnieju. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.